Siemaneczko! Jako że jakiś czas temu rozbieraliśmy A4 B8, w którym był problem z ciśnieniem oleju i w komentarzach pojawiła się prośba o drugą część, jak będziemy samochód składać, wróciła nam głowica z obróbki, w związku z czym bierzemy się za składanie furaka. No i pod sam koniec oczywiście zmierzymy ciśnienie, czy udało nam się temat rozwiązać. A dla tych, co nie są w temacie, to oczywiście gdzieś Wam tam podlinkuję, nie wiem, bo nie znam się na YouTubie aż tak bardzo, poprzedni filmik, żebyście mogli się zagłębić w temat braku ciśnienia i jak nam się udało go znaleźć. A teraz już lecimy z tematem. Wróciła nam głowica z naprawy i teraz tak rozkminiam jedną rzecz, bo producent, raczej Volkswagen, Audi zalecają, żeby tu mierzyć, gdzie mamy wkręcony czujnik ciśnienia. Dojście do tego czujnika w tym miejscu jest totalnie beznadziejne, bo jest strasznie dużo rzeźby, żeby tutaj się dostać. Ja się zastanawiam, bo teraz tak wykręciłem, tu jest zaślepka oryginalnie i no wykręciłem sobie ją i wszystko wskazuje na to, zresztą nawet jestem więcej jak pewny, bo przed chwilą sobie tam latarką świeciłem do środka, to jest ta sama magistrala. Także zobaczymy, jak to poskładamy, bo tutaj tylko pompa wakuum siada gdzieś do tego miejsca i w zasadzie tu jest miejsce, dojście rewelacyjne. Także poskładamy to do kupy i zobaczymy, czy jak to będzie poskładane, tu będzie też takie dobre dojście i przyszłościowo chyba będę już tylko tu sobie mierzył, a nie kombinował tutaj przy tym haku, oddemontowywanie wszystkiego. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodzi o przesunięcie wałka. Temat jest tutaj następujący. Tu mamy nowy wałek, tu mamy stary wałek. Wygląda niby to samo. W oryginalnym wałku w tym miejscu powinniśmy mieć szparkę zostawioną. Tu ze względu na to, że to dostało strzała z tej strony, dystans, który ustawia nam wałek w właściwej pozycji, po prostu się przesunął. Tak się dowiedziałem od firmy, która obrabiała i sprawdzała nam głowicę. No tutaj jest to po prostu inaczej rozwiązane, bo tutaj jest włożony, nie wiem, tutaj coś po prostu zostawili albo inaczej zrobili tą krzywkę wałka. Dlatego tej szparki, która tu powinna być, tak jak w oryginale, nie mamy, ale jak sobie to mierzymy, to tutaj jesteśmy teraz na krawędzi, a tu jak widzicie jesteśmy za krawędzią i to jest nasze przesunięcie wałka. Także sumarycznie dlatego zmieniamy wałki na nowe. No, zresztą dostaliśmy taką informację, że wałki są uszkodzone, zarówno wydechowe, jak i ssące są uszkodzone. W związku z tym zmieniamy wałki na nowe. Cała głowica jest ok, także no po prostu składamy na nowych częściach. Przystępujemy do odpowietrzania. Będziemy zaraz próbować to palić.
Ale pierw jeszcze muszę z dwa razy odpowietrzyć, także nie będę was przyciągał. Dobra, drogie dzieci. Ała, ała, ała. Próbujemy. Auć, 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 auć. Odpalić ten gałaban. Zobaczymy, czy to dobrze poskładaliśmy. Nie ma prądu, nie ma prądu, nie ma prądu. Dasz radę? A, dał radę. No nic, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nowe wałki, nowy rozrząd, nowy ja. <clears throat> Dobra, teraz musimy to nagrzać i zobaczyć, czy mamy ciśnienie oleju. Błędy przekasowane, temperatura jest, z pozytywnych rzeczy na razie kontrolki ciśnienia nie było, czyli był to krok w dobrą stronę. Jeszcze mamy temperaturę oleju trochę niską, także jadę go jeszcze bardziej dogrzać, tak żeby gdzieś tam być w okolicach tych 110 stopni oleju, no i potem zaaplikujemy manometr, żeby sprawdzić, czy jest na pewno ok. Mamy temperaturę roboczą, mamy mieć minimum 1,4 bara. Mamy takie 1,6 przy 2000 na biegu jałowym. No jest też pewna... Dobra, puść! Mamy mieć 0,8 i mamy 0,8, także pupy nie urywa, ale wartości minimalne są zachowane, więc pacjent do odbioru.
Co do wartości, które udało nam się osiągnąć, no to widać diametralną różnicę w stosunku do tego, co było, a co jest. Mamy, wiadomo, w serwisówce tylko podane wartości minimum, nie mamy wartości wzorcowych silnika nowego, także musimy bazować na tym minimum, które mamy zachowane. Czyli reasumując, mamy minimum, jest dobrze, jeździć, obserwować, jak to się mówi w takim programie. A na sam koniec to łapka w górę, bardzo bym Was ładnie prosił, suba na moim kanale, no i widzimy się następnym razem.